Mili Państwo, wracam z Włoszczowy. Wracam z Włoszczowej. Z rodziną się widziałem. Sympatycznie. Na razie jadę tak względnie pomału, bo tu jest ograniczenie nawet. No nie wiem, założyłem okulary i tak jakoś dziwnie widzę, że tak powiem, więc ściągnąłem okulary. No niby trochę widzę, ale to tak jakoś, także muszę ostrożnie, wzrok się musi przyzwyczaić. Coś mi się nie widzi, jak to się mówi. No mam drobną awarię. Nie mam wentylatora na chłodnicy, jest uszkodzony silnik, się zniszczył. Także w tej chwili 70, nawet nie mam 70 stopni, także jest ok, dobrze, w porządku. Jutro się nigdzie nie wybieram, bo jest święto. Pojutrze błyskawicznie na terenie Piaseczna, gdzie nowy silnik jest, ile kosztuje. A jak nie, to na złomowiec, tam gdzie rozbierają samochody, do Chynowa. No i zobaczyć, bo może akurat podpasuje jakiś. Wezmę ten na wzór i tyle. No bo trzeba, przychodzą ciepłe dni i wentylator jest potrzebny, wiadomo. Póki co to mi się udaje. No, posiedziałem z kuzynem, doktorem. Warto mieć takiego kuzyna doktora, tylko że daleko jest, w Lubuskim, to prawie pod Szczecinem tam gdzieś. Jest znanym doktorem nauk pulmonologii, czyli choroby płucnych. No, ja też muszę jakoś porobić badania, wszystko dokładnie, co jest możliwe, swojego lekarza i wyniki Grzesiowi wysłać i niech on przepatrzy sobie dokładnie, czy tam coś nie ma, nie widać. I drobnej rzeczy, wiadomo. <clears throat> Był Grzesia syn, no Paweł się przywitał, ale Paweł to jest jeszcze młody, on tam lata po świecie, jak to się mówi, wszędzie. Zarośnięty nie do poznania, była żona jego. Aha, i Pawła chyba dziewczyna, jak się nie mylę. I oni siedzą, jutro wieczorem będą wracać, ponad 500 kilometrów, to mają też spory kawał do przejechania.
Nie ma tutaj żadnej informacji. No jadę, bo jadę. Zobaczymy, no. Gutek powiedział, że na Przedburz. Nie wiem. Dzisiaj za dnia jechałem, no tak może nie zwracałem uwagi na to wszystko, ale zobaczymy, jak ta droga się tutaj sprawdza i co i jak. Tu jest jakiś akwen, aha, tu jest akwen wodny i dlatego samochody stoją. <clears throat> A tu i rybki łapią, a tu jest ten gość z tym kamperkiem, no pięknie to jest. Boże, to było moje marzenie i nadal niby jest, no może spróbuję gdzieś od czasu do czasu totolotka jakiegoś gdzieś może Pan Bóg pozwoli, pójdzie na rękę. To taki, na dwie dychy trzeba liczyć, taki kamper używany. Stary, już nie mówimy o nowoczesnym. No chyba, żeby po prostu używanego jakiegoś bardzo nieskorodowanego busa blaszaka kupić z silnikiem 1.9, to już w najgorszym wypadku, czyli z tym mułkiem i samemu sobie zabudować przez jesień, zimę i mieć komfort na przyszły rok. Ale czy Pan Bóg pozwoli dalej żyć? Ten jest za niski niestety, no chyba, że tego sprzedam i Peugeota partnera, takie coś kupić. To można symbolicznie tam poprzerabiać, no ale to też jest nie tak. Wana takiego ala Fiata, ale coś takie były, to już jest dobra sprawa. Chyba tędy jechałem, czyli na Przedburz szło prosto, a tu odbijało. I chyba tak pojadę. Po swojemu. Dostałem w prezencie wieżę z tamtego czasu, wzmacniacz stereofoniczny dobry, tuner i coś tam jeszcze. Pozbył się starego złomu, ale ja trochę się bawię tym, także wypieszczę, wyczyszczę, posprzątam, jak to się mówi. Może dobrą cenę złapię akurat i coś będę miał na nie wiem, na naprawę jakoś, powiedzmy, tego autka póki co. Nie wiem, no to, a może po prostu jak uda mi się z tego zestawu coś wyrwać, to parę groszy będzie, to sprzedam i parę groszy będzie i coś następnego kupię. No zobaczymy, to jest wszystko kwestia czasu.
No w każdym bądź razie te minimalnie 3 godziny jest jazdy. Jest godzina, a to jest licznik. Ja patrzę, mówię, co to 21 godzina jest, a tu jest 211. Jest w tej chwili 20:13. No to no przed północą powinienem być w najgorszym wypadku o północy. Na razie ładnie sobie lecimy. 80. 40 zwolnimy, bo tu coś pewnie jakiś będzie łuk albo coś takiego. Tak, w prawo skręt. Czyli leciałem tędyk. Jakieś gady, zwierząta porozjeżdżane są. Kozia wieś. Nawozem pojechało. Tak. Gdzieś było wylewane chyba lub coś takiego, albo może jakaś oczyszczalnia. No zajeżdża strasznie. Muszę popatrzeć za tym, za hakiem do tego mojego pojazdu, ponieważ w dokumentach hak jest wbity. Właściciel, co mi sprzedawał, wzdrygnął ramionami i tyle. Summa summarum to by się przydało. Przyczepkę jakąś pożyczać. To końskie, idziemy przedburz, nie wiem teraz o czym. Jadę na <clears throat> tak jak jechałem. O, no. Na Przedburz nie wiem jak się jedzie i nie będę jechał.
Tu jest, tak, w lewo, tak jest. Gryle ludzie robią. <clears throat> Te dwa maszty to były. <clears throat>
Z nią spokój.
Dobra.
Natomiast zastanawiam się rzeczywiście, tak nasza rzeczywistość, nie tylko ta, którą widzimy, a może to, co czujemy, to, co nas doskwiera, to, co nas boli, to, co nas cieszy. To jak pani...
Nic nas nie boli.
Mhm.
Przecież nam jest dużo lepiej niż ciebie, prawda?
Nie zgadza.
Nie, ja w ogóle nawet.
Boćków nie ma w gnieździe. Pofrunęły albo dym z komina idzie pionowo do góry. O, dobra. Już. Kawałek tych wertepów. Nie będzie nagrania żadnego, bo była.